Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Maticonix i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Powrót do Przeszłości oczywiście. No i widzowie, Farming Simulator 19 dzisiaj nam się kłania. Lecimy sobie z kolejnym już przedostatnim odcinkiem w sumie z tej serii. No i widzowie, 19. Musiałem również się pobrać z płyty, bo mam ogólnie wersję pudełkową tą gry, więc stwierdziłem, że tak jak 17 pobrałem z płyty, tak 19 sobie już pobrałem z wersji pudełkowej z płyty. No i co? Dzisiaj zobaczymy sobie, jak to w 19 było tak naprawdę. Dziękuję za odebranie fajne poprzedniego odcinka. Widzowie, co my tutaj mamy? Oczywiście mamy karierę, mamy grę wieloosobową, mamy samouczki. Zobaczmy sobie, a samouczki, tu mamy 6 samouczków i to jest chyba w ogóle ostatni farming, gdzie się pojawiły samouczki, bo chyba w 22 już nie było, z tego co pamiętam, tak mi się wydaje. Dalej idąc, mamy modyfikację, ale nam nie wczytuje, bo musiałem niestety wyłączyć neta, żeby uruchomić tę grę. Mamy oczywiście opcję, a jeszcze tu są osiągnięcia, oczywiście jest 0 na 23. Mamy opcję, wszystko ustawiłem ogólnie na fulla, widzowie, żeby zobaczyć, jak ta gra rzeczywiście sobie wyglądała. Mamy autorów, no i mamy zakończ. Widzowie, to jest pierwszy farming tak naprawdę, który nagrywałem na YouTube'a, bo jeszcze na starym kanale, który miałem, nagrywałem z oryginalnej mapy. Potem jeszcze teraz na Maticonix kanale nagrywałem serię Sąsiedzi na Bajecznej, która była właśnie w farmingów 19 i powiem wam szczerze, że naprawdę mam mega fajne wspomnienia z 19. Może nie byłem tak przywiązany do 19 jak do takiej 17, czy tam 22 na przykład, która będzie w kolejnym odcinku. Ale też był to farming fajny, że tak powiem, także wiecie. Dobra, widzowie, nie przedłużając, klikamy sobie karierę. Tutaj widzę tak, pliki zapisu mamy sobie co widzę 20 oczywiście, czyli tak jak do tej pory, więc bierzemy sobie zapis pierwszy. No i to był pierwszy farming, gdzie mieliśmy tak naprawdę wybór tych trzech karier tak naprawdę, bo mamy tutaj nowy rolnik, mamy kierownik gospodarstwa oraz zacznij od zera. No i nowy rolnik to jest zaczyna grę z własną ziemią i sprzętem. Kierownik gospodarstwa za to dysponujesz funduszem na start, ale nie masz ziemi, budynków ani sprzętu. A zacznij od zera, to jest twój początkowy kapitał jest bardzo ograniczony, nie masz ziemi ani sprzętu. Ale weźmiemy sobie, widzowie, nowy rolnik, żeby zobaczyć, jak to tam dostajemy na początek. Mamy do wyboru dwie mapy, weźmiemy sobie Felsbrunn, na którym Przegrałem na więcej, tak naprawdę w farmingu 19, nie oszukujmy się. Dobra, kontynuuj. No i tutaj, jak widzicie, mamy już bardziej rozbudowane tworzenie postaci niż w 17, bo tam można było tylko wybrać płeć i kolor koszulki. Tutaj, widzowie, jak widzimy, możemy już wybrać sobie i kolor skóry nawet, z tego co widzę, i w ogóle tutaj o kobietę. Weźmiemy sobie oczywiście faceta, możemy sobie zmienić, jak widzicie, fryzurę już w tym farmingu, także bardzo fajnie, o, bardzo, to ciekawe ile jest fryzur, 4 z tego co widzę, weźmiemy sobie, no znaczy to w sumie wszystko jedno, jaką sobie weźmiemy fryzurę. Nakrycie głowy możemy sobie wziąć, jak widzimy, także też bardzo fajnie, możemy wziąć sobie kurtkę. No i do jakiś tutaj dodatek, a to są okulary, ok. No i możemy wybrać sobie również tutaj kolor, ale to też mało ważne. Także kontynuuj i wczytujemy sobie, widzowie, Felsbrunn, mapa, która pamiętam, no przegrałem na niej najwięcej tak naprawdę w tym farmingu, nie będę mówił, że inaczej tak było, bo było właśnie w ten sposób. Także klikamy start i uwaga. Jeśli nie znasz jeszcze podstaw obsługi gry, zalecamy ukończenie dwóch pierwszych samouczków lub szkolenia. Nie potrzebujemy tego, bo oczywiście jest to już piąty odcinek z tej serii, w którym sprawdzamy sobie farmingi. Farming 19, no co ja wam tu powiem, no było trochę nowości, może nie tak dużo jak w 17, ale pamiętam, że dużo było tych nowości. No i co, grafikę mamy na maksa, ale powiem wam, że ja trochę zapamiętałem troszeczkę ładniejszą tą grę, tak szczerze mówiąc, nie wiem, jakoś tak, wiecie, ja grałem tam potem na shaderach i w ogóle, a my gramy na podstawkach tak naprawdę tych gier w tej serii. Bez żadnych shaderów, bez modów i tak dalej. 22 w ogóle, którą będziemy nagrywać w kolejnym odcinku, to będę musiał w ogóle ją przeinstalować, bo ja mam 22 zostawioną na kompie i tak dalej. Tylko że mam to z shaderami ją i tak dalej, z modami, więc ja będę musiał ją w ogóle na ostatni odcinek z tej serii będę musiał ją przeinstalować, żeby była dosłownie podstawką, bez żadnych shaderów ani niczego. Więc no, ale mniejsza o to. Dzisiaj nie o 22, dzisiaj o 19 gadamy. Widzowie, to był pierwszy farming, gdzie umożliwili nam, znaczy chyba pierwszy i ostatni farming, gdzie umożliwili nam wejść do domu normalnie. O, proszę bardzo. Jakieś tutaj zdjęcia, o, z 17 widzimy z każdej mapy. Mamy, o, proszę bardzo, takie nawiązanie do 17, fajne. O, proszę bardzo, tutaj mamy sosnówkę. A tu mamy jeszcze tą trzecią mapkę z 17, która nie pamiętam jak się nazywa nawet. Ale można było wejść w 19 tutaj do domu i to była niby to taka nowość, ale to wiecie, to zależy w jakim domu. No zrobili taki jeden model, pamiętam, i tyle, nie?
Także wiecie. No dobra, zobaczmy sobie w ogóle, jak tutaj to wszystko wygląda. Mamy oczywiście minimapę, mapę, mamy escape i to był też farming pierwszy, gdzie umożliwili nam kupywanie terenów, a nie pól, nie? Czyli możemy, o, teraz tereny sobie w tym farmingu już kupywać, z tego co widzę. Dobra, przejdźmy sobie, zobaczmy, co tutaj w ogóle mamy. Trzcina cukrowa była w 17. Jakie w ogóle uprawy dodali w tym farmingu? Zobaczmy, bawełnę dodali. I co jeszcze dodali? I chyba tyle dodali. Chyba nic więcej nie dodali w tym farmingu. Mamy oczywiście wzrost, mamy skład gleby, dodali wapnowanie w tym farmingu oraz, nie, orka chyba była w 17. A i to tyle. I tu mamy jeszcze filtry jakieś odznaczone i tak dalej, to mniejsza o to. Dobra, idę sobie dalej. Mamy cenę oczywiście w skupach, takie tam pierdoły, tu mamy podgląd pojazdów, tu mamy finanse, możemy pożyczkę wziąć, jak chcemy. Zwierzęta mamy, a i konie były nowością w tym farmingu, pamiętam. Mamy kontrakty, czyli misje. Mamy tutaj statystyki, mamy również ustawienia gry, mamy tutaj również ustawienia ogólne. A i tutaj sterowanie klawiaturą i tyle. O, i tu jeszcze mamy takie tam rzeczy, pierdoły. Okej. Co my tu mamy? No mamy ten Felsbrunn, na którym mega dużo grałem. Ja to powiem wam szczerze, że do tej pory tą mapę pamiętam na pamięć dosłownie. Czekajcie, w ogóle jakie my tu mamy maszyny? Mamy New Hollanda. Z tego co widzę, mamy tutaj ciągnik Fendta. A, mamy dwa Fendy na początek i mamy tego Fiata. O, w ogóle ten ciągnik pamiętam, każdy dosłownie na początku sprzedawał, bo dosłownie no, bo był bez sensu ciągnikiem na początek nawet. Bo był po prostu słaby, nie? A, i tu możemy jeszcze na pociągi się tepnąć z tego co widzę. Okej, fajnie. Dobra, tutaj mamy oczywiście kombajn, więc możemy sobie zobaczyć, jak tutaj żniwa wyglądają, oczywiście standardowo. Okej, włączmy sobie kombajn, zobaczmy, jak wygląda wciąganie w tym farmingu. Uwaga, uwaga. No i tutaj wciąganie, jak widzimy, wygląda no niby normalnie w sumie. No, tak jak w 17 w sumie. Powiem wam tak, ja pobrałem to z wersję pudełkowo, ale to jest chyba farming w ogóle, wiecie, bez żadnych patchy nawet, tak szczerze <laughs> powiedziawszy, bo jak widzimy tutaj nam pokazuje w litrach tylko, ile mamy zboża, a nie pokazuje nam w ogóle procentów, bo z tego co pamiętam, to w którymś patchu do 19 dodali w ogóle procenty, nie? Więc taka to ciekawostka. Dobra, widzowie, w ogóle sklep, zobaczmy sobie sklep w tym farmingu. Małe ciągniki, zobaczmy, co my tutaj ciekawego mieliśmy. No było tutaj, aha, mamy tutaj troszkę tych ciągniczków. Z tego co pamiętam, w 19 tych maszyn podstawowo było mało również, nie? Dobra, technologia bawełny, ochrona roślin, pojazdy, samochody. Możemy sobie pick-upa kupić, widzowie. Kupmy sobie pick-upa, żebyśmy mogli tutaj pojeździć po mapie oczywiście. Średnie ciągniczki tutaj również mamy.
Z tego co widzę, no i tych ciągniczków tutaj też troszkę jest. Mamy kombajny, oczywiście Bizon był tutaj, o, oryginalnie, co ciekawe, w 19. No nie ma tych kombajnów za dużo, wam szczerze powiem. To mamy do buraków, tu mamy oczywiście sprzęt leśniczy, kosiarki, ładowarki, duże ciągniki oczywiście mamy. Tutaj mamy kombajny do, wiecie, sieczkarni, o. Do trzciny cukrowej tu mamy, tutaj mamy zwierzęta, okej, tu mamy narzędzia. Ej! Przecież w tym farmingu to był też pierwszy farming, gdzie można było malować teren, z tego co pamiętam, ale nie mam tutaj tej łopatki, z tego względu, że to jest wersja właśnie bez patchów, nie? Bo ja pamiętam, kupiłem tą wersję pudełkowo 19 chyba dzień po premierze, więc teoretycznie mam pierwszą wersję 19 w ogóle. Ten pierwszy jakby jeszcze nie patch, tylko dosłownie oryginalkę mam, nie? Więc tu nie ma nawet tego malowania ani nic, widzowie, więc szkoda, bo tego sobie nie sprawdzimy, nie? Ale mamy tutaj oczywiście maszynki i tak dalej, także to tak to wygląda sklep w tym farmingu. Mamy oczywiście obiekty, czyli mamy tutaj, o, proszę bardzo, worki z nasionami i takie tam rzeczy, palety mamy oczywiście, no i mamy tutaj obiekty. No i to był pierwszy farming również, gdzie mogliśmy sobie sami stawiać na mapie. O, więc sami mogliśmy na mapie sobie stawiać przykładowo taki kurnik. O, proszę bardzo. Kurnik, no ogólnie wiadomo, wszystkie zagrody dla zwierząt mogliśmy sobie w tym farmingu stawiać samemu, zarządzać gdzie chcemy i w którym miejscu na mapie, żeby się znajdowało, przykładowo taka zagroda, co nie? No i to było, pamiętam, mega zajebiste, że mogliśmy sobie już postawić gdzie chcemy, widzowie, taką zagrodę. Pamiętam, że na początku też właśnie i niby ja mam bez patchy tego farminga dosłownie, więc pamiętam, że na początku ta gra, w tej grze w ogóle jajka przykładowo nawet, to one były bardzo opłacalne, nie? Kupmy sobie w ogóle tutaj parę kurek. I będziemy mogli, a nie, bo nie mamy pszenicy w sumie to tak zbytnio wyjdzie, chociaż czekajcie. Bo mamy, nie mamy w silosie żadnej pszenicy, ale mamy w kombajnie w sumie, znaczy tutaj na polu jest, można by skosić, ale i to przetestować. Ale pamiętam, że na początku 19 było coś takiego, że jajka były mega opłacalne, potem zmniejszyli jakoś chyba tą, nie wiem czy cenę, czy jakby respienie się tych wytłaczanych, znaczy nie wytłaczanych, to pudełka w tym farmingu się respiły, nie? Bo to też był, nowością było to, że już się nie zbierało jajek tak jak się chodzi, tylko normalnie respiły się takie pudełeczka, nie wytłaczanki, tylko takie pudełeczka jajek, nie? To była też fajna nowość, pamiętam. I to była zajebista rzecz, widzowie. Dobra, przejdźmy może sobie teraz do oglądania sobie mapki w sumie, na której się grało tak naprawdę. Nie mamy niestety żadnych modów na szybkie bieganie, no żadnych modów nie ma wgranych, mam podstawkę gry, więc musimy sobie niestety, ale... O, do pick-upa tepnąć i pick-upem sobie pojeździć, że tak powiem. Pozwiedzać tą mapę, widzowie. Czekajcie, ja sobie coś zobaczę. Dobra, nagrywa się. To jest najważniejsze, że się nagrywa. Okej. Widzowie, mamy oczywiście sklep. O, już na sklepie możemy sobie zobaczyć, jak ten sklep wygląda w 19. No wygląda on sobie w taki sposób. Ej, tu w 19 jeszcze były te bankomaty normalnie. O kurde. To chyba od 22 te bankomaty już zniknęły tak oryginalnie, tak mi się wydaje. No ale zobaczcie, mamy tutaj sklep. W ogóle, czekajcie, jak się kupywało maszynę. O właśnie, to był też pierwszy farming, gdzie się tak oglądało maszynę w sklepie, nie? To było też, pamiętam, mega mnie to jarało, tak szczerze. Co mi się tu w myszce poprzestawiało, że mi tak wolno obraca? Ej, bez kitu, coś mi się tu pokrzaniło, ale mniejsza. Aha, co tu w sklepie możemy sobie wejść, ale nic tu ciekawego nie ma. Okej. No dobra, sprawdzimy sobie tą mapkę troszkę, pojeździmy po tej mapce, zobaczymy, jak ona tutaj się prezentuje. Z tego co widzę, mamy tutaj tak, to też był farming, gdzie mogliśmy naprawiać maszyny chyba pierwszy raz, tak i tak dalej. Tak mi się wydaje. Włączmy sobie minimapkę. No i troszeczkę sobie tutaj zwiedzimy tą mapę, nie? Zobaczymy, jak ona tutaj sobie ona wyglądała. Też nowością były konie w tym farmingu. W sumie. I właśnie, były konie i tymi końmi można było oczywiście jeździć. Ej, w sumie ja bym z chęcią zobaczył, co zajdziemy na gospodarstwo, jak w ogóle wyglądało jeżdżenie końmi, nie? Bo z tego co pamiętam, wiecie, bo jeszcze w 25 powiem wam, że mimo że minął rok od tego, jak wyszła 22, znaczy piątka, przepraszam, to wiecie, jeszcze żem końmi nie jeździł ani razu. Ale jestem ciekaw właśnie jak w 19, bo 19 to konie były nowość, jestem ciekaw, o kurde, jak się w 19 tymi koniami jeździło, czy to jakoś było gorzej zrobione, czy może jednak było tak jak jest do tej pory na przykład, nie? Przeniesione i tak dalej. Kredytu pamiętam, za to można było wziąć zależnie od tego, ile posiadamy terenu. I to też było spoko, wam powiem. Dobra, 500 tysięcy mogę wziąć, okej, myślę, że tyle wystarczy. I teraz tak, bierzemy sobie dla koni, tutaj stawiamy na poletku. Dobra. I możemy sobie w tej chwili podjechać. I teoretycznie możemy sobie kupić konie normalnie, nie? To jest też, kurde, fajna rzecz. Dobra, kupmy sobie tutaj przykładowo jakieś... Aha, i mamy do wyboru tutaj parę koni. Kupmy sobie tutaj przykładowo konia i zobaczmy sobie tutaj tak, do nich tak, się wsiadało, tak? Po prostu się wsiadało. O, i można było...
Aha, bo tak się inaczej przyspieszało, po prostu kilka razy W trzeba było kliknąć, okej. No i można było sobie, o, koniami jeździć, to była zajebista też, pamiętam, nowość. No ta gra wyszła, czekajcie, ona wyszła w 2018 roku, czyli 7 lat temu wyszła ta gra już, bo mamy koniec tak naprawdę października, widzowie, a ta gra wyszła chyba w listopadzie, albo w październiku, albo w listopadzie, już nawet nie pamiętam dokładnej daty. No ale wyszła 7 lat temu ta gra tak naprawdę i powiem wam szczerze, że 7 lat temu, jak ją kupywałem, przykładowo, to powiem wam szczerze, że ta gra naprawdę fajnie się prezentuje, no nie powiem, że nie. Że tutaj fajnie się w nią gra i to wtedy to w ogóle to było zajebiste. Nie można z pierwszej osoby niestety kamery włączyć, to był minus niestety, że z pierwszej osoby pojeździć tymi koniami sobie nie można było, ale to i tak była fajna nowość, bo w 19 te konie, powiem wam, naprawdę były mega opłacalne, bo jak tam na maksa się je wyjeździło i opiekowało nimi, to dostawało się za nie 50 tysięcy. I to naprawdę, powiem wam, konie to były bardzo opłacalne w 19. Niestety w 22 już te konie były no po prostu bez sensu i tyle, nie? Były już tak nieopłacalne, że masakra. Nie wiem, jak jest w 25, bo do tej pory tymi koniami się nie zainteresowałem w 25, ale to może jeszcze przyjdzie czas na to, że tak powiem. Dobra, obejdźmy sobie w ogóle tą mapkę. Właśnie, obejdźmy sobie mapkę, jak wygląda mapka w tym farmingu, tutaj podstawowa. No teoretycznie są dwie, ale Felsbrunn to jest jednak taka bardziej główniejsza mapa, przynajmniej moim zdaniem. Więc sprawdzimy sobie jedną z tych map. W ogóle fajne chudy były w tym farmingu, nie? Takie już tutaj były bardziej pod te nowoczesne farmingi oczywiście. Ale wiecie. No i co tu jeszcze? Wycinka drzew to już było od 15, to już tego sprawdzać nie będziemy może. No i powiem wam tak, jeżeli chodzi o moje wspomnienia z 19 i tutaj nagrywanie, no to na tym kanale, co jest teraz, czyli Maticonix Games, to tutaj była seria na pewno Sąsiedzi na Bajecznej. Było pierwsze od nędzy w tym farmingu też u mnie na kanale. Pierwszy sezon jakby pierwszy od nędzy na tym kanale było z tej gry. Więc powiem wam, że naprawdę tam jeszcze trochę tam odcinków z takich starych filmów u mnie na kanale jest z 19, gdzie właśnie nagrywałem i Sąsiadów na Bajecznej i to było właśnie w 19. No i również była seria właśnie pierwsze od nędzy było w 19. I powiem wam szczerze powiedziawszy, że jak to by tak wracam myślami do tych serii, to tak bym nie powiedział, że tyle kurde czasu już minęło od 19, nie? Wiecie, o co chodzi, że naprawdę człowiek jak tak pomyśli, to nie zdaje sobie sprawy z tego, że ta gra już kurde ma tyle lat, nie? Te kilka dobrych lat ta gra ma.
A ma ich właśnie, no 7 już lat tak naprawdę, także to już jest naprawdę parę latek dla gierki, nie powiem, że nie. Ale dosłownie pamiętam dzień premiery, jak ta gra wyszła, bo ja dosłownie pamiętam dzień po premierze pojechałem z tatą i sobie tą grę kupiłem, jarałem się strasznie, mega. No i było fajnie, nie? Ale wiecie, jak 11-latek dostał 19 taką w dniu, tam dzień po premierze, to się człowiek cieszył, nie? Wiecie, to była naprawdę zajebista rzecz i mega się cieszyłem, jak ta 19 wyszła. Może nie wciągnęła mnie ona tak bardzo właśnie jak 17, bo 17 bardziej jakoś lubiłem. To 19 i tak mimo wszystko bardziej ją tak przywiązałem się do niej poprzez te serie, które już nagrywałem na YouTubie, bo tak naprawdę 19 to takie moje początki YouTube'owe, co jak co, więc też tak bardziej do 19 już mam takie coś, że ja zaczynałem z YouTube'em od 19, nie? Także to już jest takie, wiecie, takie wspomnienie i przywiązanie właśnie w takim sensie bardziej, nie? Jeżeli to w ogóle tak mogę nazwać, nie? Wiecie, o co chodzi, widzowie. Więc tak wam tutaj mogę powiedzieć. Dobra, zobaczmy tutaj na szybkości, jakie są punkty. Tutaj mamy w ogóle to, mamy tutaj. O kurde, a tutaj mamy jakiś skup. I tutaj jest, jak się to nazywa? Port, to jest port, widzowie. Z tego co widzę. Ej, w ogóle tego portu nie pamiętam na tej mapie. Powiem wam szczerze, że w ogóle tego nie pamiętam. A i tutaj mamy oczywiście zakończenie mapki. Okej, fajne dźwięki wody są, widzowie. No i ogólnie tą serię zamierzam skończyć już za tydzień, w niedzielę, ponieważ tydzień temu był w niedzielę odcinek z 17. Ten odcinek oglądacie również w niedzielę i kolejny, ostatni odcinek 22 pojawi się za tydzień w niedzielę, <laughs> widzowie. I właśnie w niedzielę następną zakończymy sobie tę serię i fajnie, bo już 4 listopada wychodzi nowy dodatek do 25, z którego prawdopodobnie zrobimy sobie serię na podstawie M-Creeka, Springsa, wiecie, o co chodzi, nie? Także coś takiego prawdopodobnie sobie zrobimy, będzie fajnie. Okej, to mamy kolejny jakiś skup z tego co widzę. A to nie był w ogóle pierwszy farming też, gdzie... Nie, to było 22. Dobra, już <laughs> zacząłem pierdzielić, bo już myślałem, że to 19 były te, wiecie, skupy i tak dalej. Znaczy skupy, co ja pierdzielę, produkcje, ale produkcje było 22, widzowie, tu jeszcze tych produkcji nie było. Na razie możemy sobie posprawdzać właśnie te wszystkie, wiecie, punkty tak naprawdę, do których możemy się respić. A tu jest lasek taki, pamiętam, go wyciąłem kiedyś, to był fajny lasek. No kurde, powiem wam szczerze, że jak sobie przypomnę, też oglądałem, pamiętam, u chłopaków MST od zera do farmera, na przykład w 19, to też już było, kurde, no 7 lat temu. Ale powiem wam, że ja pamiętam to naprawdę, jakby to było dziś, nie? I to jest, kurde, najgorsze, że Człowiek dorasta, człowiek się starzeje, ten czas leci naprawdę nieubłaganie szybko, wychodzą nowe gry, ale jak tak cofnąć się myślami do tego czasu, jak ta gra wyszła, jak się oglądało na YouTubie pierwsze filmy z tej gry, jak się samemu grało, to powiem wam szczerze, że czuję się, jakby to było niedawno, co nie? Naprawdę, powiem, mam takie uczucie. Możecie dać znać w komentarzach, nie? Jak wy się czujecie, ile graliście w 19, czy w ogóle graliście, bo wiem, że w różnym wieku oglądają mnie ludzie. Więc możecie się pochwalić, widzowie, tak wam powiem. Punkt na stacji kolejowej tutaj mamy. Aha, czyli tutaj możemy... A nie, to jest zwykły skup. Myślałem, że to jest taki skup z pociągiem, ale to jest zwykły skup jednak. Okej. I co my tu jeszcze mamy? Mamy stację benzynową. Tak, to jest stacja benzynowa oczywiście, ale tam fajna krowa jest, zobaczcie to. Fajna kroweczka tam jest. <laughs> Kroweczka, nie wiem, czy w ogóle jest tak można powiedzieć, czy jest takie słowo, ale mniejsza. Jest przędzalnia z tego co widzę. Okej, czyli tutaj można było sprzedawać oczywiście wełnę. Stacja wapnowania, właśnie. Stacje wapnowania się pojawiły, bo przecież wapno się pojawiło w tym farmingu, więc to była też, pamiętam, nowość. Trzeba by było więcej folu robić, żeby było 100%, że tak powiem, zbiorów. Pamiętam. To jest kolejny jakiś skup. No wiecie, tutaj se... Nie, to jest stacja, przepraszam. <laughs> Tu jest skup, młyn zbożowy. No trochę się tutaj potepamy. A, i tu na górze, pamiętam właśnie, to był tartak, widzowie, na górze. O! Tu ile czasu człowiek spędzi przy tartaku, nie? Kurde. Wiecie, bo ja powiem wam tak, ja w każdym farmingu, od kiedy jest wycinanie drzew, ja mega się lubiłem z tym bawić i dużo się tym bawiłem, nie? I ja pamiętam, że tutaj wykupiłem tą mapę całą dosłownie i no, dużo człowiek się nabawił, nie powiem, że nie. Mam bardzo fajne wspomnienia z tą grą. Dużo się działo, pamiętam. No i oczywiście mamy pola. Co ciekawe, kurde, nie można się tepać w tym farmingu na pola. Zobaczcie, nie mogę w ogóle, wiecie, klikam na pola i nic, nie? To jest ciekawe, że w tym farmingu nie ma czegoś takiego jak tepanie się na pola. To mamy jeszcze jakiś skup, na którym nie byliśmy. No ale nie można się tepać niestety na żadne pola, co jest, kurde, ciekawe, nie? Bo kurde... O Jezu! Jak tu kury mnie wystraszyły, nie? No i co tutaj jeszcze takiego? A, właśnie. Widzowie. Po tego. Czas oczywiście. Nie przyspieszyłem czasu, zapomniałem przyspieszyć czas, widzowie. Dobra, wiecie co, bo z tego co pamiętam, nie wiem, czy to było w tym farmingu, ale tak mi się jeszcze kojarzy, że to był chyba pierwszy farming, gdzie zrobili opcję spania w farmingu, nie? Nie wiem, czy to zrobili w tym farmingu, czekajcie, zaraz zobaczymy, pójdziemy do domu. Może to było w tym farmingu? Jeszcze nie dopadło cię zmęczenie. Kurde, czyli wychodzi na to, Że chyba to od którejś godziny można było spać, tak mi się kojarzy. Zobaczcie, bo mamy normalnie, że o, sen, ale nie możemy spać, nie? Czyli od danej godziny można było w tym farmingu, widzowie, spać, ale jaka to mogła być godzina? To nie mam, powiem wam szczerze, pojęcia. Bo wiecie, w 25 możemy o każdej porze sobie tam włączyć, żeby pójść spać. W 22 chyba też tak było. Już to dobrze nie pamiętam. No w kolejnym odcinku ostatnim sobie to zobaczymy. No ale w tym farmingu to właśnie, jak widzimy, chyba było dopiero od wieczora można pójść spać. Czyli od konkretnej godziny. Nie wiem, jaka to mogła być godzina, 22 czy 21. Coś takiego pewnie, obstawiam. Albo to było wcześniej, nie wiem, 20. Nawet nie pamiętam, wam powiem. No trudno, no troszeczkę sobie ten czas przeleci. Ale pamiętam, że to był już farming, gdzie te niebo przykładowo już naprawdę zwalili, nie? I to już to niebo było średnie. No ale kurde, powiem wam, no seria Sąsiedzi na Bajecznej, nie? Najbardziej mi się kojarzy z 19. Tak samo od Nędzy, no te dwie serie. Bo pierwsza od Nędzy w tej grze było u mnie na kanale, no i Sąsiedzi na Bajecznej, pamiętna seria, która mega się zachowała na kanale, no jest taką bardziej legendą już na kanale, nie? Bo to seria była, która była w 2021 roku, czyli 4 lata temu już, tak naprawdę, będzie 5 lat w sumie, bo to już listopad prawie mamy, zaraz koniec roku będzie, widzowie, za ponad miesiąc. Boże, powiem wam, ten rok tak szybko zleciał, wam powiem. To jest jakaś masakra, nie? Że już tak naprawdę można powiedzieć, że za niecały miesiąc minie rok od premiery 25, nie? Dalibyście wiarę, widzowie, że to tyle czasu minęło? Nawet z ciekawości sprawdzę, kiedy wyszła 19. Jaka jest data premiery 19, bo powiem wam szczerze, że nie pamiętam, jaki to był dokładnie dzień. Czekajcie, widzowie, ChatGPT. Uwaga, widzowie. Data premiery Farming Simulator 19, uwaga. 20 listopada 2018 roku, dobra, czyli w listopadzie, czyli jeszcze nie minęło 7 lat. 20 listopada minie 7 lat, nie? Prawie 7 lat minęło. Bo to mamy już koniec października. No i 20 listopada wyszła ta gra, co nie? Także powiem wam, widzowie, jak to szybko minęło, to no głowa mała, powiem wam szczerze powiedziawszy, to strasznie szybko minęło te 7 lat od wydania tej gry. O, i tutaj, widzowie, jak widzimy, już mamy niebo takie jak jest w 22, czyli takie no kitowe, no, co ja wam powiem, widzowie, no.
Że ta seria trwa od Farminga 11, to mogliśmy tam zaobserwować naprawdę fajne niebo wklejone dosłownie z reala. A tutaj mamy już takie farmingowe, które no nie wygląda dobrze, no nie oszukujmy się, ono nie wygląda dobrze. O, tu zapowiadają deszcz. W 22 będzie najciekawszy odcinek, bo tam będziemy musieli sobie normalnie, wiecie, przetestować sezony i tak dalej, wiecie, pory roku mi chodzi i tak dalej. Niby 22, powiem wam szczerze, że nie była dawno, ale i tak, no tak jak powiedziałem na początku w tej serii, że do 22 sobie tę serię, że tak powiem, pociągniemy, no to kolejny odcinek będzie odcinkiem ostatnim z Farming Simulator 22, widzowie. Więc no to chyba byłoby na tyle, widzowie, w ogóle z tej gry, z tego dzisiejszego odcinka. No w sumie takie myślę, że podstawowe rzeczy sobie sprawdziliśmy, podstawowe tam takie pierdoły sobie powiedzieliśmy. Powiem wam, że mega mam sentyment do 19, ale wiecie, to też nie jest taki mega duży sentyment jak, nie wiem, do takiej 17 przykładowo, nie? Powiem wam tak. Ale mega mile wspominam 19, dużo w nią grałem, miałem dwie zajebiste serie, które mega pamiętam na kanale. No i to były takie początki właśnie moje na YouTubie, właśnie tutaj z 19. Więc to też jest takie dla mnie, no ważne, nie? Także tyle wam powiem, widzowie. Także ja nie będę przedłużał. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jeżeli się spodobał, zostawcie oczywiście łapę w górę. Trzymajcie się, na razie i cześć!